Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Roxana i zobaczcie, oto tutaj piękny, srebrny przycisk na 100 tysięcy subskrybentów. Dziękuję Wam za każdego suba. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo już wkrótce wielki specjal na 100 tysięcy, dwudniowy taki tutaj projekt na tym kanale. Nie możecie tego przegapić, a dzisiaj reagujemy w końcu na nuty Trzech Króli i przygotowałam sobie trzy piosenki. Będzie to Mały Wóz, Obywatel Świata oraz Zobacz Mamo. Wiem, że bardzo chcieliście, żebym nagrała tę reakcję, a że w końcu teraz mam trochę czasu, dlatego że specjal prawie już jest zamknięty i dopracowany, to właśnie teraz wrzucam Wam ten odcinek. Koniecznie oglądajcie do końca i przechodzimy do pierwszej nuty. Na pierwszy ogień leci Obywatel Świata.
Ja to obywatel świata z małego miasta.
Taka popowa będzie to piosenka, śpiewana.
Masz jak ja.
Małe miasto, wielki świat, mamo, patrz jak latam.
Ej, mocne, mocarne, fajnie, tego się nie spodziewałam, to będzie taka popowa, wokalna piosenka, a ja takie lubię najbardziej, więc lecimy.
Spełniam swoje sny, obywatel świata. Chcę klucze do miasta.
Ej, to by było mega spoko do auta, taka piosenka już, ona jest w sumie uniwersalna, niekoniecznie wakacyjna, ale ona mega siada do takich nocnych tripów. Mi to bardzo odpowiada i tutaj chłopaki na tej multipli. Fajny pomysł na teledysk i też widzę, że tam jest jakieś takie większe generalnie zgromadzenie, a do właśnie Obywatel Świata taka dość adekwatna metafora, więc fajnie, fajnie.
Nigdy nie chciałem tam zostać,
Kury.
chociaż ja kocham to miejsce. Każdy tu zna moją postać, przez to, że chciałem mieć więcej.
Nie no, kury wymiata.
Ja to nowa Roxy Węgiel, ja to nowy Michał Szpak.
<gasps> Spoko.
Masz tu trzech króli na mieście.
Co to były za żarcie? Słodkie.
Raz! Małe miasto, wielkie sny, ale jeszcze większy świat. Ciągle muszę.
Spoko, no kury wymiata. Jestem ciekawa, jak poleci Przemek Pro i czy tutaj będzie bardziej tak wokalnie, czy też będą rapsy.
U nas w Chęcinach jest zamek, też kiedyś będę miał swój.
Dobra, Bartek będzie miał zamek.
Ucałuję moją mamę, tak jak ona mnie kiedyś do snu.
Słodkie.
Mój tata miał gorzej niż ja, dlatego szansę wykorzystam, żeby na kontach rosła liczba.
Okej. Ja mam po prostu teraz takie chore gardło trochę i powiem wam, że jak oni tak krzyczą, to mnie aż tak boli, bo ja i tak się wydzieram do was. Ale oni tak krzyczą i mam wrażenie, że to ja tak krzyczę, gdzieś tam moje serce mnie rozpiera, jak słucham tej piosenki i mnie po prostu boli. Słyszycie tą chrypę, jaką mam? <clears throat> No właśnie.
Dobra, Przemo.
Tu po dziurach każdy żyje jak się da, ale nie.
Nie no, Przemo to jest po prostu przekozak. Ja gdzieś tam uwielbiam ten vibe. Od niego bije taka inna energia. Od nich wszystkich wiadomo jest taka pozytywna, ale Przemo ma to coś. Trzeba to przyznać. Przechodzimy do kolejnej nuty. Ja myślę, że ta nutka naprawdę jest to wysoki poziom. Zobaczymy, zrobimy sobie taki ranking, zrobimy sobie takie top 3 tych trzech piosenek. Oczywiście na razie na pierwszym miejscu mamy Obywatel Świata, ale co będzie dalej, to się okaże. Przejdźmy więc do Zobacz Mamo. Tutaj będzie może taka nieco większa melancholia. Wow, nice.
Zobacz mamo, oni chcieli zabrać mi radość. Nie wierzyli, aby
Też popowo. To chyba Qry śpiewa. Tak mi się wydaje, że wokalnie bardziej tutaj Qry. Takim jest top 1 w tej trójcy, świętej trójcy. Mamy też Tripsa na klipie. Być może tutaj była produkcja gdzieś tam przy współpracy z Tripsem, chociaż nie widzę. Oczywiście realizacja nagrania Qry, też mix i mastering Phantom, produkcja Leo. To nie znam akurat.
ja.
Zobacz mamo, jak wyrosłem, nie jestem małym chłopcem. W końcu zamieniłem drobne na progres i forsę. W końcu zamieniłem smutki na to życie radosne.
Przemekpro bardziej mi się podobał w tej poprzedniej piosence, ale też jest spoko. No tutaj te rymy są poprawne, tak bym rzekła. Początek nieco bardziej mi się podobał. Dalej jest to super, ale nie jestem przekonana, czy przebije tą poprzednią piosenkę. W tym momencie jeszcze dużo przed nami, więc zobaczmy.
Zobacz mamo, oni chcieli zabrać
To było słodkie. Refren to jest top.
mi radość. Nie wierzyli, aby chcieli tak samo.
Nie, no refren wymiata po prostu. To jest jeden z fajniejszych refrenów. Jeżeli no tutaj jest realizacja głównie Qry, tekst Qry Przemekpro Bartek Kubicki, no to jednak stwierdzam, że trzeba mieć dość dobry zmysł i taki talent, żeby wymyśleć fajny, taki wajbujący refren i tutaj to mamy.
Zobacz mamo, jak wyrosłem, nie jestem małym chłopcem. Chociaż kiedy byłem mały, życie było prostsze.
No dobra, tutaj spodziewałam się czegoś podobnego do Przemka Pro i też to mamy. Kurczę, myślałam, że mnie zaskoczy jeszcze ten numer.
Jako dzieciak byłem pomijany, byłem wyśmiewany. Ludzie, którzy mnie nie znali, mówili do mojej mamy różne.
Nie, no mocne, mocne, Qry po prostu zmiótł ich tutaj w tej nucie. Bardzo dobrze to brzmi, no bardzo dobrze to brzmi. Nie mogę się zdecydować, która z tych dwóch piosenek na razie podoba mi się bardziej. Ha, chyba mimo wszystko zostawiłabym Obywatela Świata na pierwszym miejscu, a na drugim damy Zobacz Mamo. Zobaczmy w takim razie ten numer z Frizem, czyli Mały Wóz.
Tutaj jest produkcja już kogoś innego, realizacja też Qry i mix i mastering Phantom. No więc lecimy.
Z lewej siedzi jeden król, a z prawej też jest król. Jeden król, drugi król, trzeci król. Cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz, nie ma stóp, takich jak nas trzech. Duży wóz, nie będzie stóp. Nie mamy tylu miejsc.
Ej, ja już to słyszałam na TikToku, ten fragment. To wymiata, to rozwaliło mi banie. Nie, no to jest mocne. To ma aspiracje do bycia top 1 tego odcinka.
Jeden król, drugi król, trzeci król. Cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz, nie ma stóp, takich jak nas trzech. Duży wóz, nie będzie stóp. Nie mamy tylu miejsc.
Przemocne, no przemocne. Ten refren to jest mocne. Ja po prostu uwielbiam takie refreny, bo one są dynamiczne, one są melodyjne bardzo i takie fajne do śpiewania, więc no refren 10 na 10, zobaczmy jak zwrotki.
Bartek Kubicki, podróba Friza, podróba wszystkich, ale nie dziś ty. Mówiłeś, że się skończę, pisałeś na mnie gończe listy. Miałem niebieski łeb od tego gadania, dziś mam zielony od... Dziś mam zielony od...
Bartek, najlepiej, najlepiej, najlepiej! W tej piosence najlepiej, no <laughs> fajne.
Dzisiaj mi nie powiesz nic, bo już nie chcę ciebie słyszeć.
Przemek Pro. O, widzę Friza.
Dziś nie ma szansy na fit i nie mówię o muzyce.
Dobre.
Wszystko, co było w wanilii, przełożyło się na życie.
Fajne zabiegi tutaj w miksie i masteringu. W ogóle te produkcje, jeśli chodzi o beat, są super. Są super. Ja po moich tutaj ostatnich wydarzeniach życiowych bardzo zwracam uwagę na to, co się też dzieje właśnie w tej warstwie podkładu muzycznego i tutaj są takie rzeczy, które bardzo podkreślają tą piosenkę, ten tekst. Super, super, no po prostu mega się jaram, naprawdę.
Miejsc.
Jeden król, drugi król, trzeci król, ja czwartym jestem. Już nie jeżdżę myśkiem, bo w multipli dla mnie miejsce.
Słodkie!
Chowałem się na blokach, dziś
Ej, no słodkie! Nie no, Frizu jak wlatuje, to nie ma mocnych. No nie ma mocnych po prostu, nie ma!
buduję nowe domy, a przez moją ciężką pracę daję ludziom możliwości tony. Jakich nie
Ej, kurde, ale mam ciary, ta piosenka po prostu wymiata.
sam, ej, ej.
Jeden król, drugi król, trzeci król. Cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz.
Mocne, no mocne! Ja już powtarzam po prostu to słowo przez cały odcinek. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was policzy, ile razy powiedziałam mocne w tym odcinku. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. Ta nutka jest po prostu top, top, po prostu top. Dla mnie osobiście No właśnie, przejdźmy do podsumowania. No więc kochani, lecimy od trzeciego miejsca. Jak dla mnie naprawdę bardzo fajna piosenka, bardzo fajna piosenka. Zobacz, mamo, super nutka. Jak dla mnie taka ocenka 8 na 10. Później drugie miejsce. No właśnie. Obywatel świata to jest 9 na 10, dlatego że piosenka Mały Wóz po prostu pobiła. Pobiła wszystkie te piosenki i generalnie wszystkim dałabym 10 na 10, no ale żeby po prostu jakoś to rozróżnić, to jest moje top 1 tego odcinka, zwycięzca, a wy dajcie znać, która z tych piosenek podoba Wam się najbardziej i czy byliście może na trasie koncertowej Trzech Króli. Koniecznie pamiętajcie o moim specjalnym odcinku na 100 tysięcy subskrybentów, który już niedługo, datę zdradzę na moim Instagramie, więc koniecznie mnie tam zaobserwujcie i widzimy się już wkrótce w kolejnych filmach. Pa!